Skarszewy na święta z atrakcjami. Burmistrz Skarszew Jacek Pauli w trwający weekend siedemnastego i osiemnastego grudnia zaprasza na wspólne wielkie świętowanie Bożego Narodzenia na skarszewskim rynku.
Możemy uznać za otwarte. Zapraszamy na skarszewski rynek. Mamy świąteczny, tradycyjny polski poczęstunek, wiele wspólnych zabaw, śpiewania kolęd, fantastyczna atmosfera dzięki zaangażowaniu wielu organizacji, kół gospodyń wiejskich na przykład, impreza zorganizowana przez Gminny Ośrodek Kultury. Wiele ciepłych, gorących serc czeka dzisiaj tutaj na, na Państwa i bardzo dobre potrawy.
Po raz kolejny już przygotowałyśmy tutaj e, wszystkie koła gospodyń, włączyły się w przygotowania i skupiłyśmy się przede wszystkim na pieczeniu ciast, na wypiekach e, świątecznych.
Przygotowaliśmy na dzisiejsze świętowanie Bożego Narodzenia ciasta drożdżówkę, makowiec, pyszny sernik, piernik oraz fefernuski kociewskie.
Będzie prezentowała się młodzież z gminy Skarszewy, dzieci również. E, młodzież, która na co dzień pracuje w Gminnym Ośrodku Kultury i Bibliotece Publicznej. Będziemy mieli również gości ze Starogardu Gdańskiego, więc scena też będzie zapełniona e, kolendą i pastorałką.
W organizację wydarzenia włączyło się mnóstwo instytucji, organizacji oraz mieszkańców. Szczególne podziękowania należą się Gminnemu Ośrodkowi Pomocy Społecznej, Centrum Integracji Społecznej oraz skarszewskim restauratorom.
Jest bardzo dobra impreza.
Bardzo fajna atmosfera i coś dla ciała, i coś dla ducha, dobrze tutaj karmią bezpłatnie. Jest fajne, fajne są występy i Mikołaj jest dla dzieciaków dużo radochy.
I jest i on, kochani, wspaniały! Jeszcze młody rzutki.
Gościem specjalnym wydarzenia był Święty Mikołaj.
Zapraszamy Ciebie.
Myślę, że wszystkie dzieci tutaj w Skarszewach były grzeczne.
No to wspaniale.
Mam tutaj pomoc moich śnieżynek, rozdajemy cały czas prezenty.
Poza tradycyjnym poczęstunkiem, licznymi występami muzycznymi i tanecznymi, konkursami, zabawami i animacjami dla dzieci oraz wspólnym kolędowaniem jest też okazja do świątecznych zakupów.
Przejdziemy się po kiermaszu, kupimy jakieś pamiątki, wspomożemy inicjatywy skarszewskie, żeby nam się nasza gmina rozwijała. A z tej okazji wszystkim życzę wesołych świąt, dużo miłości, ciepłości, radości i wzajemnego zrozumienia.
Chciałbym przy tej okazji wszystkim mieszkańcom Skarszew i okolic życzyć pogody ducha, uśmiechu, radości, spełnienia marzeń i wszystkiego dobrego.
Wszystkim skarszewiakom, wszystkim mieszkańcom naszej gminy życzymy przede wszystkim dużo uśmiechu, dużo wyrozumiałości, czułości i wzajemnego szacunku.
Wszystkim mieszkańcom Skarszew życzymy wesołych świąt.
Dla tych, co dziś nie zdążyli wspólnie poświętować Boże Narodzenie, mają na to szansę jeszcze w niedzielę. Serdecznie zapraszamy. Polecamy również zobaczyć Historyczne Mikołajki w Skarszewach oraz Minęły dwa lata kadencji. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.